Oczywiście zagrożenie nie jest tak duże, jak słyszymy w kraju, na południu kraju, ale niestety także w powiecie oleśnickim występuje. W tej chwili można powiedzieć, że wyłącznie w gminie Bierutów, a więc w sąsiedztwie rzeki Widawy. Stąd też wydane zostało zarządzenie starosty o wprowadzeniu stanu pogotowia przeciwpowodziowego właśnie w gminie Bierutów. Tam jest taka sytuacja, zwłaszcza w trzech miejscowościach: Karwiniec, Kruszowice i Zbytowa. Woda na razie zalewa pola i, i, i użytki rolne. Zagrożony był na przykład w Karwińcu jeden budynek mieszkalny. O S P zabezpieczyła to workami z piaskiem, już im worków brakło, biorą z naszego tutaj magazynu. Kruszowice woda zalała pola i, i, i no, nieużytki różne. Zbytowa także nieznacznie wylała. Łącznie zalanych jest około sto pięćdziesiąt hektarów i stan na w Zbytowej, na wodomierzu, bo tam mamy wodowskaz, jest przekroczony o czterdzieści, stan alarmowy, jest przekroczony o czterdzieści sześć centymetrów i wynosi trzy metry dziewięćdziesiąt sześć centymetrów. A dla porównania powiem, że ostrzegawczy to jest trzysta dziesięć, a alarmowy trzysta pięćdziesiąt. Oczywiście tutaj worki w tej chwili zabiera Państwowa Straż Pożarna, tam w tej chwili pojechał, pojechał komendant Państwowej Straży. My wprowadzamy też dyżur całodobowy, że będziemy w ciągłym kontakcie. Jesteśmy zarówno z, z Centrum Zarządzania Kryzysowego Wojewody, jak i z Centrum Zarządzania Bierutowa. No i będziemy ten stan podwyższonej gotowości, to, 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 to przede wszystkim no, określa, że monitorowanie, co dalej będzie się działo, jak również no, przygotowanie do, do takich działań już, jak będzie trzeba, dosyć, dosyć, dosyć poważnych. Ja muszę jeszcze dodać, że u nas najgroźniejsze właśnie na Widawie jest to, że jest zbiornik w powiecie namysłowskim Michalice. I zawiadomiono nas godzinę temu, że ten zbiornik nie wytrzymuje i będą spuszczać wodę z tego zbiornika. I właściwie to, to w związku z tym następuje głównie podtopienia i, i zalewania. No mam nadzieję, że, że, że pogoda się ustabilizuje i, i zrzut wody z Michalic nie będzie musiał być tak duży, żeby u nas było to groźne.